Dzień dobry, Marta z tej strony. Jak tam w nowym roku? Mam nadzieję, że dobrze. Macie sprecyzowane cele, wiecie, co chcecie osiągnąć, aby ten dwa tysiące dwudziesty piąty był lepszy niż dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ok, dzisiaj na temat pięciu e, moich mm, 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 przykładów, jak osiągnąć to, co się chce osiągnąć, nad czym będę pracować i jak skupię się na mojej pracy. Więc przemyślałam sobie przed chwilą pięć takich rzeczy, które chciałabym zrobić inaczej w tym roku i mam nadzieję, że akurat moje wskazówki będą e, taką podpowiedzią dla Ciebie, z której będziesz mogła skorzystać, jeżeli będziesz miała ochotę. Oczywiście też e, e, nie musisz, e, nie musisz też również słuchać e, moich podpowiedzi, nie ma problemu, ja jestem z tym okej. Więc tak, po pierwsze, co będę robiła inaczej? Będę robiła mniej, ale będę robiła to konkretniej. A w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zdecydowanie robiłam dużo, tyle że było to mało sprecyzowane i było to rozwleczone. Było to, było tam dużo miejsca na distractions, na rozproszenie. Było bardzo dużo rozpraszaczy, bym powiedziała, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku z social media, z osobistym życiem, a dwa tysiące dwudziesty piąty chcę robić mniej, ale chcę robić to konkretniej. Kolejna taki, kolejny mój przykład to robić swoje, wiedzieć, co się chce osiągnąć, mimo tego, że ludzie gadają. Ludzie gadają cały czas. Cały czas. Czy ty będziesz robiła troszkę, czy ty będziesz robiła dużo, ludzie i tak będą gadać. Ludzie są, nie mają, nie mają swoich celów. Ludzie żyją twoim życiem tak naprawdę. I będą mówić cały czas. Czy ty będziesz <laughs> robiła, czy ty będziesz spełniała swoje cele, czy ty nie będziesz spełniać swoich celów? Ludzie i tak gadają. O wszystkich. Cały czas. Więc dwa tysiące dwudziesty piąty rok to będzie u mnie taka powtórka dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wiem, że ludzie gadają, mimo, te, mimo tego mocne skupienie na pracy, wiedząc, że mówią za moimi plecami. Jeżeli mówią za moimi plecami, jeżeli mówią za twoimi plecami, to znaczy, że coś dobrze robisz. <laughs> Tak pomyśl sobie, to znaczy, że coś dobrze robisz. Skoro uwaga idzie na ciebie. I o to chodzi. Tyle, że nie możesz się tym przejmować. Nie możesz się tym przejmować, że na przykład ktoś mówi o tobie takie i takie rzeczy. Ponieważ ty wiesz, gdzie idziesz.
Ja wiem, gdzie idę. Ja wiem, po co idę. Ja wiem, dlaczego jestem na social media tutaj y, każdego jednego dnia. Ja wiem, co chcę osiągnąć. Większość osób, które obgaduję, większość osób, które ym, gada za plecami, nie ma celu. Ich życie się nie zmienia. Prawdopodobnie kolejny rok będzie tak samo, taki sam jak poprzedni rok. Tylko dlatego, że ich uwaga i skupienie idzie na zamiast na pracy i zamiast na realizacji swoich celów. Więc u mnie ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie, będzie rokiem, rokiem, kiedy jestem świadoma, że ludzie gadają. Pozdrawiam wszystkich, co gadają. Będzie mi więcej, będzie mi konkretniej. Będę robić swoje. Będę pomagać jeszcze większej ilości osób budować biznes online. Przygotujcie się, bo będzie mi więcej. Będziecie mogli więcej mówić. Wira pisze, jeżeli e, mówią, że za naszymi plecami, to znaczy, że jesteśmy przed nimi. Coś w tym jest, Wira. Okej, kolejny, kolejna moja wskazówka na dwa tysiące dwudziesty piąty to robić to, co mi podpowiada intuicja. Czasami mamy taki pomysł, no nie? Czasami na przykład, nie wiem, może jedziecie autem albo sobie słuchacie jakiejś fajnej muzyki i macie taki pomysł na przykład, kurde, ja zacznę ten biznes. Albo może rozmawiałyśmy nawet w dwa tysiące dwudziestym czwartym jeszcze, no nie? I mówiłaś, a w nowym roku, w nowym roku to przegadamy. Czasami trzeba po prostu iść za tym, za tym pomysłem, za tym takim bodźcem. Ja bardzo dużo, tak naprawdę bardzo, bardzo dużo działam w taki sposób. I na przykład kiedy, kiedy jestem tutaj z Facebook Live, zazwyczaj jest to, jest to takie, jest jakiś bodziec u mnie i sobie myślę, okej, idę i powiem wam o tym, no nie? Podzielę się tym. E, czyli idę za głosem, za swoją intuicją. I w dwa tysiące dwudziestym piątym chcę, aby jeszcze ba-, jeszcze, żebym jeszcze bardziej była skupiona i wsłuchana na tym, co tam mi czasami przyjdzie, przyjdzie do głowy. A przychodzi mi dużo do głowy. Także, e, będzie nowych dużo rzeczy, zupełnie tak z intuicji. Kolejna rzecz, e, nad którą będę pracować, to na sto procent nad konkretnym planem i raportowaniem. To jest coś, co w dwa tysiące dwudziestym czwartym było tak u mnie wiki, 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 <laughs> czyli było takie chwiejne. Nie było to sprecyzowane na tyle, żeby osiągnąć to, co pragnę.
Więc tutaj skrupulatnie, z miesiąca na miesiąc, z tygodnia na tydzień, z konkretnym planem i zraportowaniem sobie tego lub komuś to, co chcę osiągnąć. I kolejna, ostatnia podpowiedź. Co zrobię inaczej? To będę działała. Będę, będę, będę działała, a nie tylko przyciągała i myślała o tym, że wszystko przyjdzie do mnie samo. Ja jestem wielką fanką manifestacji, afirmacji. Uwielbiam i naprawdę w to wierzę. Przyciągania, o tym, co myślimy, to przyciągamy i jak najbardziej. Ale bez działania samo myślenie nie działa. Potrzebna jest praca. Potrzebne jest wykonanie działań, aby to wszystko mogło przyjść do ciebie. Więc e, robić działając, a nie tylko myśląc o działaniu, to co chcę spełnić. Także to są moje takie podpowiedzi, co będę robiła w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, trochę inaczej. Mam nadzieję, że akurat te podpowiedzi Ciebie zainspirują. I zupełnie zmieniając temat, nie wiem jak Wy, ale y, ja jestem sto procent gotowa na to, aby zacząć nowy rok z nowymi nawykami, powrót do y, zdrowego stylu życia, chociaż tak naprawdę nawet się pilnuję, ale powrót do tego, żeby więcej pić wody, lepiej jeść, nie podjadać, mniej glutenu, mniej cukru. I dlatego też zapraszam i Ciebie na dziewięciodniowe oczyszczanie organizmu. trzynastego stycznia zaczynamy na prywatnej grupie. Jeżeli chciałabyś spróbować, jeżeli nie próbowałaś jeszcze, a może już próbowałaś, mamy taki fajny dziewięcio-, dziewięciodniowy program, który naprawdę potrafi zmienić Twój styl życia, tak jakby pomóc Ci wejść na, na, na takie do, do, do dobrych nawyków, to zapraszam Cię do mnie prywatnie. Napisz do mnie, chętnie Ci przedstawię, jak wyg-, wygląda książeczka, która przychodzi, e, przychodzi z tym programem. Zobaczysz sobie dokładnie, jak wygląda całe dziewięć dni, co Cię czeka i abyś mogła sobie zakupić, żeby Ci przyszedł ten program właśnie zanim zaczniemy, a zaczynamy trzynastego stycznia. Także, y, tyle ode mnie. Jeżeli czujesz, że potrzebujesz mm, troszkę zrzucić tego brzucha, y, więcej się poruszać, lepiej się poczuć, swobodniej się poczuć, to, to to jest program dla Ciebie. Bardzo Cię zapraszam, y, i czekam na Twoją wiadomość. Pa, pa!